Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z Gildii T V. Witam Was w kolejnym materiale. No dzisiaj wielki dzień. <clears throat> Wielki dzień z dwóch powodów. Czas jakiś temu ogarnąłem temat mm, dźwięku. Jest, mam nadzieję, że zauważyliście, lepiej niż było. Natomiast dzisiaj jest pierwszy materiał, w którym używam nowego oświetlenia. Tam stoi softbox, na razie jeden, który daje takie piękne światełko. Mam nadzieję, mam nadzieję, że to jest lepsze niż, niż to, co było do tej pory. I że to się sprawdzi. No dobra, ale ja to nie o świetle, nie o, nie o dźwięku. Podejrzewam, że światło mnie rozpuści. Dobra. Dzisiaj chcę Wam pokazać grę The Darkest Night od Victory Point Games. Dziękuję Victory Point Games za udostępnienie gry do recenzji. The Darkest, Darkest Night to kooperacyjna gra dla od jednego do czterech graczy, w której gracze wcielają się w obrońców królestwa walczących z okrutnym nekromantą. Jednak jest tutaj pewien twist, który Wam za chwilę pokażę, bo za chwilę pójdziemy sobie do stołu i pokażę Wam, jak w Darkest Night się gra. No a potem wrócimy tutaj i, i postaram się Wam powiedzieć, czy ta gra mi się podoba i co generalnie o niej myślę. No dobra, to co? Lecimy do stołu powalczyć z nekromantą. Okej, oto jest rozłożona plansza Darkest Night. Na tej planszy mamy królestwo, ale to nie jest królestwo, które będzie napadał zły nekromanta i którego musimy bronić przed jego zakusami. Nie, to jest królestwo podbite przez okrutnego nekromanta. Ten nekromanta tu przyszedł, wyrżnął wszystko, co było do wyrżnięcia i teraz rządzi niepodzielnie, rozsiewając swoje zło. Co prawda może nie niepodzielnie, ponieważ ostała się garstka bohaterów i ci bohaterowie, czyli gracze, będą próbowali nekromantę powstrzymać, walcząc z nim gdzieś z ukrycia, próbując dobrać mu się do odpadającej trochę skóry. Więc mamy tutaj mapę tego królestwa. Królestwo nie jest wielkie. Mamy opactwo, czyli taki ostatni punkt oporu, w którym schronili się gracze, wszystko to, co jest dobre i jeszcze próbuje walczyć z nekromantą. A także sześć takich lokacji, takich jak góry, wioska, zamek, bagna, ruiny i las, po których będzie ganiał nekromanta naszych graczy, a gracze będą starali się tego nekromantę załatwić.
Każdy z graczy dostaje swoją postać, wybiera, dostaje, losuje jakkolwiek. Mamy ich dziewięć, a postaci w grze bierze udział zawsze cztery. Więc mamy tak: Seer, Kapłan, Rogue, Wizard, Scholar, Akolita, Druid, Książę, koleś, którego nekromanta wywalił z zamku, rycerz, no i Seer. Każda z tych postaci ma dwa takie tory punktowe. Pierwszy punkt to, pierwszy tor, przepraszam, to chwała. Chwała pełni w pewnym sensie rolę takich hitpointów tutaj. Kiedy postać ma zginąć, to zamiast tego wydaje jeden punkt chwały, aby przeżyć, ale też ta chwała służy do tego, aby płacić za różne rzeczy, jakieś używanie mocy i tak dalej, i tak dalej. Traci się ją też w wyniku działania różnych kart, no i różnych, różnych wydarzeń. Drugi tor to tak zwane secrecy, czyli no, powiedzmy utajnienie, ponieważ, jak już mówiłem, nasi bohaterowie działają z ukrycia. Oni nie lecą z pieśnią na ustach, oni się chowają i właśnie ten tor secrecy to odzwierciedla. Tracimy go, jak walczymy z kimś twarzą w twarz, a zyskujemy punkty tutaj, kiedy się ukrywamy. Więc każdy gracz dostaje taką kartę postaci. Z drugiej strony takiej karty jest pomoc dla gracza. Dostaje również talię kart mocy, z których będzie mógł korzystać. Nie korzysta jednak ze wszystkich, ponieważ na początku dostaje trzy spośród takich czterech kart startowych. Reszta jest tasowana i jest dekiem, z którego gracz później będzie mógł korzystać, będzie mógł dostawać nowe karty mocy. Gracze dostają również swoje pionki, takie bardzo śliczne, i ustawiają je, tak jak tutaj widać, na opactwie. Dodatkowo na mapie wystawiamy już pierwsze plagi, które nekromanta rozpuścił. Nekromanta oczywiście stacjonuje w zamku. Ustawiamy relikty, które gdzieś tam czekają na naszych graczy, aby zostały zdobyte. Na dole planszy, na torze ciemności ustawiamy zero i jesteśmy gotowi do gry. Cel gry: ubić nekromantę. Można z nim po prostu walczyć i wygrać, choć jest to bardzo trudne, a można też go pokonać, zbierając trzy relikty i zanosząc je do, do opactwa, gdzie zostanie odprawiony rytuał ubicia nekromanty zdalnie.
Tura rozpoczyna się od pociągnięcia karty eventu ze specjalnego deku. Ten event to zwykle jakieś złe rzeczy, które się nam wydarzają, z którymi trzeba walczyć. Siła tych złych rzeczy zależy od tego, jak daleko znajduje się tor, no, znajduje się ciemność na torze ciemności. Kiedy już mm, pozbędziemy się takiego złego eventu, następuje ruch graczy. Gracze mogą się poruszyć w dowolnej kolejności, nie ma czegoś takiego jak pierwszy, drugi, trzeci gracz. Ustalamy, kto rusza się kiedy, w zależności od tego, co potrzebujemy robić. W swoim ruchu, w swojej turze każdy gracz może wykonać jedną akcję, ale oczywiście ma kilka takich akcji do wyboru. Po pierwsze, może się poruszyć o jedno pole wzdłuż drogi. Te drogi tutaj są, mam nadzieję, że je dobrze widać. O, widzicie? Z wioski odchodzi sporo dróg. Jak się rusza, to oczywiście zmienia miejsce pobytu i zyskuje jeden punkt tajności, bo nekromanta już nie wie, gdzie on jest. Następny, następna akcja to ukrycie się. Jeżeli się ukrywamy, oczywiście zyskujemy punkt tajności, a przy okazji możemy zresetować swoje moce, bo odpoczywamy i jesteśmy gotowi do dalszych, dalszych bojów. Możemy również atakować, czy to plagi, na których się znajdujemy, czy to może nekromantę, jeżeli jesteśmy odpowiednio szaleni i wyposażeni. Następnie możemy przeszukać. Rzucamy wtedy kością i sprawdzamy wynik rzutu kością z liczbą określającą trudność wyszukiwania. Jeżeli nam się powiedzie, mamy szansę znaleźć klucze, którymi możemy potem otworzyć relikty, możemy znaleźć skrzynie skarbów, w których są nasze dodatkowe moce. Dużo, dużo różnych fajnych rzeczy, które na pewno nam pomogą w walce z nekromantą, nawet artefakty. Tak, mamy artefakty. Kolejna akcja to modlitwa, ale można ją wykonać tylko w opactwie. Modlitwa przywraca nam punkty chwały, które może kiedyś tam wydaliśmy albo straciliśmy. Następnie mamy odzyskanie jednego reliktu. Jeżeli mamy odpowiednią liczbę kluczy, możemy, bach, pozyskać święty relikt. Święte relikty są bardzo ważne, ponieważ żeby pokonać w ogóle nekromantę, żeby go zabić w walce wręcz, musimy mieć przy sobie jeden z reliktów, inaczej go nawet nie draśniemy. Albo możemy zebrać trzy relikty, tak jak mówiłem tu, i wygrać poprzez odpalenie rytuału. No i ostatnia akcja to wykonanie akcji z karty mocy.
Niektóre z kart mocy mają taki napis action i wtedy odpalamy tę kartę za pomocą naszej akcji. No i tyle. Kiedy gracze już wykonają swoje tury, przychodzi tura nekromanty. Nekromanta najpierw przesuwa mm, tor ciemności, więc ciemność nadchodzi. Następnie porusza się, rzuca kostką i sprawdza, gdzie może iść. Najpierw sprawdza, czy rzut jego kości nie spowodował, że wykrył któregoś z graczy. Jeżeli wykrył go, czyli rzucił poniżej, poniżej czy powyżej? Powyżej, przepraszam, powyżej jego tajności, to idzie w jego kierunku. Jeżeli nie, no to porusza się po linii wskazanej przez rzut kostką. Tak? Tu na przykład zbliżę sobie wioskę. Jak widzicie, na dwójce, gdyby był w wiosce, na dwójce wyszedłby tędy, tędy na piątce i tak dalej, i tak dalej. W niektórych miejscach niektóre rzuty kostką zatrzymują go na miejscu, bo po prostu krąży, krąży sobie w kółko. No i na koniec, na koniec swojej tury nekromanta odpala, znaczy hoduje nową plagę w miejscu, w którym się zatrzymał. Te plagi to jest naprawdę utrapienie. One powodują, że gracze, nie wiem, tracą życie, tracą różne punkty, są tam potwory, z którymi gracze muszą walczyć, jeżeli skończą, skończą turę na takim polu. No właśnie, walka. Walka, znajdę tutaj jakiegoś, o, wąpierz. Walka toczy się na dwóch jakby płaszczyznach. Można z gościem walczyć wręcz, albo można go próbować unikać. Oni mają, jak widzicie, dwie, dwie statystyki. Tarcza to jest do walki wręcz, oczko do unikania. Jak się walczy? Proste, bierze się K sześć i rzuca. A tam przy tych statystykach, jak widzieliście, są liczby. To są liczby docelowe. Jeżeli wyrzucimy przynajmniej cztery w dowolnej walce, na jednej kości oczywiście, no to jest sukces, zwyciężyliśmy. Jeżeli natomiast rzucimy, nie rzucimy na żadnej kości cztery lub wyżej, porażka i otrzymujemy, nie wiem, rany, tracimy jakieś punkty i tak dalej, i tak dalej. Czyli w zasadzie cała gra, jak większość rozstrzygania w tej grze odbywa się na zwykłej kaszustce. No i tak gracze biegają za nekromantą, czy też ukrywają się przed nim, próbują zebrać siły, próbują zebrać sprzęt, aby w końcu go pokonać. Ale jeżeli nekromanta pokona wszystkich graczy, pobije ich do nieprzytomności, już nie będę mówił, że zabije oczywiście, tak? Albo w opactwie znajdą się, znajdzie się odpowiednia liczba tych żetonów plag, a to znaczy, że graczom szło bardzo cienko i ciemność urosła za bardzo. No cóż, wtedy gracze przegrywają, a nekromanta cały czas zachowuje królestwo w swoim posiadaniu. No dobra, to tyle. Ja jeszcze tylko pokażę może. Jest jeszcze cała masa różnych żetoników, mniejszych, większych. Są tu klucze, przedmioty takie zwykłe, o, jakieś butelki magii, tu są skrzynie skarbów, tak? Więc masa, masa fajnych, fajnych żetonów, choć nie do końca fajnych, ale o tym w podsumowaniu. No dobra, to co? Wracamy na fotel i powiem, co myślę o grze. No dobra, e, pokazałem wam, jak się gra w The Darkest Night. Darkest Night. Zacznijmy może od tych miłych rzeczy, tak? Co mi się w tej grze podoba? Po pierwsze, na pewno podoba mi się pomysł na, na fabułę, powiedzmy. Ta, ta, ta idea, że gracze nie są jakimiś tam wypasionymi gośćmi, którzy po prostu wychodzą naprzeciw armiom nekromanty i powstrzymują go przed zalaniem królestwa, ratują królestwo po raz kolejny. Nie, tutaj ten nekromanta już przyszedł. Wytłukł wszystko, co miało być do wytłuczenia, rozwalił zamek, wprowadził rządy terroru i siedzi sobie w tym królestwie. A, bo, a gracze są takimi, są bohaterami, którzy gdzieś tam się ukrywają, toczą walkę partyzancką, przemykają się z jednej lokacji do drugiej, żeby tylko nie dać się złapać i coś tam próbują zrobić. To jest bardzo, bardzo fajny pomysł. Przepraszam, na pewno, na pewno chciałbym zobaczyć więcej takich, e, takich rozwiązań fabularnych w planszówkach. Podoba mi się, podoba mi się też mechanika, mechanika tej rozgrywki, właśnie jakby związana z tą fabułą. Fakt, że, że jednak trzeba uważać na te punkty taj, taj, tajności, tajemnicy, no jak zwał, tak zwał. Podoba mi się użycie tych, tych, tych takich w cudzysłowie hitpointów, które, które nie są hitpointami, tylko punktami takiej chwały. To też, to też bardzo, bardzo fajnie działa. Naprawdę Darkest Night gdzieś tam jest fajną grą. Niestety do tego wszystkiego dochodzi, dochodzi kilka problemów. Pierwszy problem, trafiłem już na starcie, w zasadzie zanim zacząłem grać. To, co dostałem, to nie jest taki super, to nie jest taka super retailowa wersja. To jest tak zwana bugged version, którą która została wysłana do mnie no, w takiej, a nie innej formie, ze względu na to, aby obniżyć koszty wysyłki. Czym ona się różni od wersji pudełkowej? No po pierwsze tym, że nie miała pudełka, ale to dla mnie jest żaden problem. Po drugie, zamiast normalnych kostek dostałem takie maciupkie, maciupkie, rewelacyjne. To też nie był dla mnie problem. Trzecia rzecz, no to była plansza. Jak widzieliście, ta plansza to jest taka tektureczka. Normalnie z tego co widziałem, to to jest ładna, gruba plansza. Reszta komponentów to, jak mnie zapewniono, identyczne komponenty z tym, co znajdziemy w pudełku. Jeżeli tak jest, a no nie mam jakby powodu nie wierzyć wydawnictwu, to wypraska jest jedną z najgorszych wyprasek, jakie w życiu widziałem i z jakimi w życiu miałem do czynienia. Jest gruba. Ona ma prawdopodobnie to takie pseudodrewienka są. Więc bardzo gruby karton sklejany z kilku warstw, takie pseudodrewienko z tego wychodzi. I te wszystkie kwadratowe i większe okrągłe żetony wychodziły z tej wypraski bez większych problemów. Natomiast kiedy przeszedłem do wyciskania kluczy, myślałem, że oszaleję. I do e, małych elementów podstawek e, pionów graczy. To był koszmar. Nawet używając noża, po prostu rozwaliłem kilka tych kluczy. Ta podkładka dodatkowo, podkładka mówię, ta wypraska dodatkowo, nie wiem, no wybaczcie określenie, ale śmierdziała czymś. Nie wiem, co to było. To była też pierwsza wypraska, z której kiedy wyciskałem rzeczy, to pobrudziłem sobie palce. Uwaliłem, nie wiem, farbą, czymś, tak? No koszmar, słuchajcie, masakra. Jeżeli to jest naprawdę retailowa wypraska i retailowe żetony, to, to tak tego się nie robi. To jest no coś makabrycznego, coś makabrycznego. Druga sprawa, która niestety bardzo, bardzo uwiera mnie w tej grze. Brak skalowalności. A no problem jest taki, że w tej grze zawsze jest nekromanta, który jest sterowany przez grę, więc to ok. I zawsze muszą być cztery, cztery postacie graczy. Nieważne, czy grasz sam, w dwie osoby, trzy czy cztery, zawsze będą cztery postacie, więc e, no to jest... Ja nie lubię takich rzeczy, kiedy gram w dwie osoby i każdy z nas prowadzi po dwie postacie. Jest ciężej się skupić na tym, co mamy do zrobienia. Próbowałem sobie zagrać solo, tak? Z, z trzema, z dwiema i z jedną postacią. Z trzema to to jeszcze kulawo, że kulawo, ale szło. Natomiast z dwoma i z jedną postacią, to tam jest Amba Fatima, masakra potężna, tak? Ta mechanika, te założenia tej gry nie pozwalają na tego typu skalowalność. I to mi się nie podoba. To mi się bardzo, bardzo nie podoba. A Niestety w późniejszym okresie, kiedy gramy dłużej już Darkest Night, pojawia się straszna powtarzalność. Okej, tam jest dziewięć postaci. One grają, gra się nimi nieco inaczej z, z uwagi na, z uwagi na te talie ich skilli, te talie ich mocy. Ale szybko zauważamy, że gra sprowadza się do podróżowania po różnych miejscach, których jest niewiele, rzucaniu kostką jedną, dwoma, trzema i próbowaniu wyrzuceniu przynajmniej jednego sukcesu, żeby pokonać plagę. I potem rzucaniu kostką, żeby pokonać nekromantę. No chyba, że wybierzemy, chyba, że wybierzemy opcję pokonania go z artefaktami, z reliktami, przepraszam. I, i dość szybko wkrada się do Darkest Night po prostu nuda. A, a szkoda, bo tak jak mówiłem, pomysł, e, pomysł na tę grę jest całkiem, całkiem porządny. Tak więc, jeżeli miałbym ją jakoś ocenić, jeżeli miałbym ją jakoś określić, to dla mnie Darkest Night jest takim mocnym średniakiem. Można w to zagrać, spoko, będziecie się na pewno fajnie bawić, przynajmniej pierwszy, drugi, trzeci raz. Potem, potem może być już gorzej. Ale tak naprawdę, jeżeli lubicie gry kooperacyjne, gdzie staje drużyna śmiałków przeciwko jakiemuś wielkiemu złemu, no to na pewno znajdziecie bardzo łatwo wiele lepszych gier niż Darkest Night. Ale jeżeli gdzieś zobaczycie ten tytuł na jakimś gramy, w jakiejś wypożyczalni, na jakimś konwencie, spoko, możecie usiąść, spróbujcie. Bardzo szybko się go tłumaczy, nie jest jakiś zagmatwany. Bo trzeba by poznać moce graczy, trzeba by poznać karty, żeby wiedzieć, gdzie tam, w co tam uderzać. Ale <laughs> grać się da. Natomiast żeby kupować, najpierw, najpierw jednak wypróbujcie, czy, czy jednak wam podejdzie. A mówię, dla mnie, dla mnie taki sobie mocny, mocny średniak. No dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję za to, że oglądacie, jesteście ze mną. Tak jak mówiłem zawsze, subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze. Mam do was też wielką teraz prośbę. Skomentujcie, czy to światło, czy ten dźwięk naprawdę jest lepszy niż był, bo chciałbym to, chciałbym to wiedzieć. No to jest dla mnie istotne, ponieważ ten cały rozwój e, techniki, który robię, jest dla was. Okej, to co? Dzięki i do zobaczyska.